Czy dziennikarz sportowy jakiejkolwiek dyscypliny może sympatyzować z, z drużyną, która uprawia tą dyscyplinę, a potem jeszcze, nie daj Boże, o tym pisać albo komentować? Tak zrobił Tomek Dryła i Twitter się zapalił. Rafał Martuszewski, zapraszam na szybkie okrążenie. Jedziemy. Tomasz Dryła, komentator Canal Plus Sport. Tu ówdzie lubiany bądź nielubiany. Zdania są podzielone, jak to we wszystkim, co w Polsce się dzieje. Mamy takie dwie grupy i to już jest zawsze. Jedni to lubią, drudzy to nie lubią. Kiedyś było tak tylko chyba z pizzą z ananasem, a teraz już jest we wszystkim.
Pizza z ananasem to nie jest dobry pomysł.
Niemniej jednak Tomek Dryła pojechał na obóz przygotowawczy z Motorem Lublin, z zawodnikami, sztabem i uwaga, został sfotografowany, bo gdyby nie ta fotografia, to pewnie sprawy by nie było. I niecny plan Tomka Dryły, żeby się tam dobrze bawić, spoufalać jeszcze bardziej, pewnie by się udał, ale niestety ku jego nieuwadze do sieci wyciekło to zdjęcie, a wręcz nawet nie wyciekło, tylko zostało wrzucone przez ten klub właśnie. I co? Jak podają media y, branżowe, Twitter płonie. Jak można w ogóle przypuszczać i jak dopuścić do tego, żeby komentator, który ma olbrzymi wpływ przecież na wynik i rozgrywki, pojechał na obóz? Cytując tutaj jeden z takich portali, magazyn Żużel, pojawiły się w sieci, bo to oczywiście nie tyle media rozdmuchały, rozdmuchały to, tylko ten Twitter, który jest wyrocznią w żużlu i nie tylko w żużlu. Dziwny to jest, stał się portal od jakiegoś czasu, ale nieważne, to tylko dygresja. Pojawiły się takie komentarze. Czy ja dobrze widzę komentatora jednego z głównych nadawców telewizji żużla, telewizji żużla w Polsce w koszulce jednej z drużyn na ich obozie przygotowawczym? Co robi pracownik głównego nadawcy na obozie mistrza Polski? No co robi? No gra w piłkę, po prostu gra w piłkę, bo akurat był dzień grania w piłkę na plaży.
Wyobrażam sobie nawet taką sytuację, że siedzi sobie Tomek Dryła, pije sobie kaweczkę albo piwko i przychodzi Bartek Zmarzlik i mówi: ej Tomek, chodź z nami zagrać, bo nam brakuje jednego. Nie, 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 nie chce mi się grać. No chodź, będzie fajnie, zagramy na plaży, pobiegamy, może nawet trochę kondycję poprawimy albo schudniemy. No to z kim mam grać? A będziemy żół-, tu masz koszulkę żółtą, bo żółci na czarnych gramy. Nie pomyśleliście o tym, że to tak mogło być? Żeby było śmieszniej albo bardziej groteskowo, na ten temat pojawiły się artykuły prasowe na wielu portalach, na... Zresztą co ja będę wam wymieniał, których na wszystkich praktycznie. I co z tego wynika? Ano nic.
Tak. Otóż nie.
Dziennikarze sportowi, dziennikarze żużlowi, prawie że prawie wszyscy, myślę, że takie jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent sympatyzuje z jakimś klubem żużlowym. Możecie w to wierzyć lub nie, ale gdyby nie te kluby żużlowe, które kiedyś przywlekły ich jakimś cudem, albo rodzice tych dziennikarzy na ten stadion, to dziś nikt nie pisałby o tym żużlu, dlatego że wszystkim innym ta dyscyplina sportu koło gwizdka lata. Takie są realia. Tomasz Dryła swojej sympatii do y, lubelskiego motoru nie kryje od bardzo dawna. Jeszcze chyba jak komentował piłkę nożną, bo były takie czasy, że Tomek Dryła komentował piłkę nożną, to też lubił Motor Lublin, no bo to jest drużyna, przy której się wychował i przy której pewnie pokochał ten sport. Według niektórych kibiców, bo tak jak mówiłem, ta sprawa jest podzielona pomiędzy dwie grupy, ale powiedzmy, zajmijmy się tymi przeciwnikami. Według tych przeciwników Tomek Dryła nieobiektywnie komentuje mecze, w których występuje Motor Lublin, faworyzuje wręcz tą drużynę, przez to odbiór tego spotkania, tego meczu w telewizji jest gorszy, kogoś boli na przykład nerka, uszy i tak dalej. Osobiście, i uwaga, to będzie stanowisko mojej osoby oficjalne, możecie się z tym zgadzać bądź nie zgadzać. W moim odczuciu nie ma, nie odnalazłem takiego spotkania Motoru Lublin, w którym ewidentnie ten komentarz byłby jakiś stronniczy. Yy, podpalał się, kiedy na przykład Jarek Hampel jechał pierwszy albo wyprzedzał jakiegoś tam innego zawodnika.
Nie odczułem nigdy zażenowania oglądając mecze Motoru Lublin z komentarzem Tomasza Dryły. Oczywiście my tak mamy, że się doszukujemy zawsze i próbujemy, szukamy tego naszego zacietrzewienia jeszcze głębiej niż ono rzeczywiście jest i to jest bez sensu. Dlatego zupełnie nie rozumiem y, tych wszystkich, y, tych wszystkich słów oburzeń na to, że Tomek Dryła pojechał na obóz z motorem. O, i uwaga, i jeszcze założył koszulkę motoru. O. Jeszcze bym rozumiał oburzenie, naprawdę rozumiałbym to oburzenie, gdyby na ten obóz pojechał sędzia, na przykład Krzysztof Mejza. Gdyby na ten obóz pojechał prezes Wojciech Stępniewski i się na przykład dobrze bawił, grał w piłkę na bramce albo w polu też, ale potem na przykład wieczorkiem pił sobie wino z tymi żużlowcami. O, to może bym się troszeczkę oburzył. Ale komentator, który naprawdę nie ma żadnego wpływu na wynik i na rywalizację, w którejkolwiek lig by to się nie odbywało, to naprawdę to jest afera z dupy. Ale uwaga, żeby była jasność i żeby było nawet śmieszniej, to na te wszystkie posty szybko i konkretnie zareagował Maciej Glazik, czyli nowy szef żużla w Canal Plus, pisząc wprost, że Tomek jest tam nie na wakacjach, tylko w pracy, bo robi porządny materiał i kolejny reportaż, jak się przygotowywuje mistrz Polski do nowego sezonu. Tak sobie myślę, co powinien zrobić teraz Tomek Dryła i mam jeden pomysł. Powinien zaopatrzyć się we wszystkie koszulki wszystkich klubów, nie tylko P G E Ekstraligi, ale pierwszej ligi żużlowej, drugiej ligi żużlowej i tak sobie zmieniać i najlepiej jeszcze fotografować, żeby każdemu dogodzić. Także panie Tomku, nie wiem, czy wszystkie kluby mają koszulki. Także moi drodzy kibice, wracając do pierwszego wątku, który tutaj poruszyłem, nie oburzajcie się takimi rzeczami, bo to tylko świadczy o tym, że my w tym okresie martwym, w tym zimowym, naprawdę wyciągamy tematy totalnie bez sensu. Totalnie doszukujemy się yy, afer tam, gdzie ich nie ma i tam, gdzie zupełnie nie ma powodu, żeby w ogóle myśleć, że ona zaistnieje. Tomek Dryła nie ma wpływu na wyniki meczów. A jeśli rzeczywiście macie ten odbiór, bo każdy z nas jest inny, każdy ma jakiś swój odbiór konkretnego spotkania, no to fajną opcją byłoby, i tutaj Kanal Plus mógłby to zrobić, żeby dać możliwość oglądania meczu bez komentarza. Tylko tam jednym przyciskiem pilota można by było sobie zmienić ścieżkę dźwiękową, jak to jest zresztą w wielu innych przypadkach innych audycji czy tam filmów. No to jakiś pomysł, bo na przykład pewnie to byłoby ciekawe doznanie słyszeć sam dźwięk. Zdradzę Wam jeszcze jedną tajemnicę. Ja sympatyzuję z Tarnowską Unią. Kolega redaktor Konrad Marzec, jest taki kolega tu i ówdzie piszący, sympatyzuje, uwaga, z Apatorem Toruń, a Przemek Ciućka pewnie nie byłby dziennikarzem, gdyby ktoś w przeszłości nie zaprowadził go na gorzowski stadion, gdzie jeździ Stal Gorzów. I tak to się odbywa, moi drodzy. Każdy z nas jakąś sympatię żużlową ma i będzie miał, bo to od tego się wszystko zaczęło. Kończąc temat Tomka Dryły, uważam, że swoją robotę wykonuje bardzo dobrze. Jest barwa głosu przede wszystkim, jest, jedno, jest najlepszą tak naprawdę chyba do, w tym momencie w tym środowisku, jeśli chodzi o komentatorów, aczkolwiek młodzi tam dreptają po, pią- po piętach. Mniejsza z tym. Ja tego nie odczuwam osobiście, żeby tutaj były jakieś animozje, jakieś takie faworyzowanie drużyny z Lublina. W ogóle mi to wsioryba i myślę, że tak po prostu zluzujcie. A na sam koniec to jeszcze taki zarzut wyczytałem, że Tomek Dryła yy, robi z każdego biegu, który, w którym nic się nie dzieje, yy, robi taką otoczkę, jakby właśnie było sto mijanek na torze i wszyscy walczyli o tytuł mistrza świata. I uwaga, też czasem to śmiesznie wygląda, ale to jest jego praca. On ma tak robić. Uwaga, tajemnica Poliszynela. On ma tak robić. Tato mi kiedyś opowiadał, że taki komentator znany yy, dawniej, Jan Ciszewski, z najgorszego meczu potrafił zrobić takie widowisko, że to się oglądało. I może to jest właśnie ta cecha dobrego komentatora, że potrafi tak ubarwić widowisko, żeby ono się sprzedało widzowi. Ale że nas jest ilu kibiców, tyle ekspertów, więc się już zamykam. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Zapraszam na nowy sezon, wideo, tekstowy. Oj, dużo się będzie działo. I niech się sezon zaczyna, bo już naprawdę głupoty piszemy w internecie. Heja.